Nie, tutaj też nic nie ma. A chociaż bagierka wygięta. O Jezu!
O!
O! Kurwa mać. No w tym zgłoszeniu to było, że samochód jest w rowie, a nie w rzece. No na wywijał. Dach obtarty o asfalt, pogięty, więc tu by musiało być jakieś fikołki.
Kierowca jadący z dużą prędkością stracił panowanie nad autem. Wypadł z zakrętu i dachował. Następnie zsunął się ze stromego pobocza do rzeki. Tonący samochód obrócił się na koła. Prawdopodobnie w tym momencie kierowca wydostał się z auta przez otwarty bagażnik. Po chwili samochód nabrał wody i osiadł na dnie.
Nie wiem, czy tu się k***a bez nurka obędzie. Więc tu może być k***a duży problem teraz.
Jak zaraz nic z tym nie zrobimy, to samochód pójdzie całkiem w dół.
Samochód waży półtorej tony. Po zatopieniu do jego środka wlało się cztery metry sześcienne wody, co spowodowało dodatkowe czterotonowe obciążenie. Istnieje niebezpieczeństwo, że samochód zagłębi się w mule i zniknie pod wodą. Krzysiek z Alą muszą jak najszybciej zaczepić linę wyciągarki za wystający reling dachowy i wyciągnąć osobówkę na brzeg.
Ala, yy, dawaj mi te dłuższe spodnie z butami, no niestety. Na razie, Ala, aby go tylko podciągnąć. Później będziemy, później będziemy się zastanawiać.
Trzeba ci złapiesz. Dobra, czekaj.
Przerzuć mi. Stop! Naciągaj powoli. Powoluteń. Chodź, chodź, malutki, chodź. No. Poczekaj, poczekaj. Ala, boję się, że jak pęknie ten reling, to nam z powrotem odpłynie. Wiesz co? Daj mi pasa cienkiego i go przepnę tutaj troszkę za tą zawiasę.
Ale najzwyklejszego pasa.
Nie, pęto z tyłu. Reling się trzyma na dwóch małych śrubkach.
Krzysiek obawia się, że podczas wyciągania plastikowy reling nie wytrzyma obciążenia. Dlatego Ala poluzuje linę wyciągarki, a Krzysiek przepnie ją do pasa przymocowanego do klapy bagażnika.
Ala, idź do wciągarki.
Puszczamy.
Tak, odpuścisz mi ją. O k***a jaka, no.
Kiedy Ala luzuje linę, Ford zaczyna osuwać się z powrotem do rzeki.
Napinaj! Powoli tylko. No dobra. Dobra, dobra. Dobra, Ala. Próbuj ją odpuszczać. Stój! Stój, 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 stój.
No jest problem. Taka mała ta rzeczka. A jaka głęboka.